Cześć Adam.
Cześć.
Filip, mam pytanie. W tej Astrze rozrząd był kiedykolwiek wymieniany?
Tak, stosunkowo niedawno wymieniałem, bo to było jakieś 60 tysięcy kilometrów temu, z tego co pamiętam.
No to słuchaj, dziwna sprawa, bo on jak się odpala go, to na zimnym potrafi przy tak sobie, nie wiem, przygrzechotać, tak?
Słyszałem i byłem też tą sprawą u mechanika i zalecił wymianę oleju.
No.
Tak, i tak też było zresztą zrobione. I od tego czasu to się uspokoiło, bo ten dźwięk zanikł.
No. Okej, czyli po wymianie oleju było lepiej, tak?
Tak.
Dobra, będę się odzywał, tak czy inaczej.
Jasne, dziękuję za telefon.
No heja.
Cześć.
Czyli rozrząd był wymieniony, a jednak słychać grzechotanie. Dziwna sprawa.
Nie pozostaje nic innego, jak dobrać się do tych wnętrzności. Pierwszy podejrzany to napinacz łańcucha rozrządu. Niestety trzeba zdemontować sporo osprzętu i listę wtryskową, by zdjąć dekiel pokrywy zaworów.
Zobaczmy, jak on pracuje. Słyszysz?
No oleju nie ma, tak?
Powietrze.
Mhm.
A to jest napinacz olejowy, czyli ciśnienie oleju przepływa przez magistralę, wpada do napinacza i w ten sposób realizowany jest naciąg łańcucha rozrządu. Jeżeli mamy tu powietrze, a nie mamy oleju, to siłą rzeczy ten rozrząd nie jest dopięty.
Znaczy, no teraz wiadomo, jest silnik zgaszony, ale po odpaleniu jemu się trochę zejdzie, zanim on napompuje tego ciśnienia, żeby wypchnęło to powietrze.
No i robi się luźny łańcuch.
Wydaje mi się, że powinien być znacznie większy opór w tym momencie, mimo tego, że nie ma ciśnienia teraz.
Natomiast oczywiście jest sprężyna jeszcze w nim. Proponuję go zdemontować, zobaczcie, o co chodzi. Bo jest to nowy rozrząd, nowy napinacz, no i tak to nie powinno wyglądać.
Gdy chłopaki odkręcają, my popatrzmy, jak taki napinacz działa. W środku jest sprężyna, która zapewnia wstępne napięcie łańcucha. Rosnące ciśnienie oleju sprawia, że sprężyna jest bardziej ściskana, a co za tym idzie, łańcuch bardziej napięty. Gdy w układzie pojawia się powietrze, cały ten misterny plan.
Taki napinacz to bardzo proste urządzenie, krótko mówiąc, nie ma się tam co popsuć. Oczywiście za wyjątkiem zużycia. Ale ten napinacz ma niewielki przebieg i nie działa poprawnie. Słyszeliście, jak wydostaje się z niego powietrze. Szukając nowego, trafiłem na taki zestaw, czyli nowy napinacz oraz element uszczelniający. Bo jak się okazuje, to w tych silnikach problemem jest nieszczelność na przylgni napinacza. Z napinacza wypływa olej i zanim z powrotem silnik go napompuje, mija chwila, a przez tą chwilę silnik potwornie hałasuje. Więc zamontowanie tej podkładki uszczelniającej z nowym napinaczem ten temat rozwiąże raz na zawsze.